I na scenę także poprosimy odznaczonych z gminy Miłomłyn. Pani Anna Kic wraz z mężem Janem prowadzą gospodarstwo rolne położone w miejscowości Dębinka o powierzchni 62 hektary. Gospodarstwo specjalizuje się w hodowli bydła mlecznego. Obecnie posiadają 40 sztuk krów dojnych oraz 40 sztuk jałowizny. Średnia wydajność od krowy w ciągu roku wynosi 7200 litrów mleka. Większość gruntów rolnych stanowią użytki zielone, pozostałe obsiewane są kukurydzą, pszenżytem i pszenicą. Gospodarstwo państwa Kic rozwija się bardzo prężnie i dynamicznie, wyposażone jest w nowoczesny sprzęt i maszyny rolnicze.
Pani Ewa Roman wraz z mężem Janem prowadzą gospodarstwo rolne położone w Miłomłynie o powierzchni 1000 hektarów, w tym własnych 50. Państwo Roman zajmują się hodowlą bydła mlecznego, obecnie posiadają 74 sztuk krów dojnych oraz 86 sztuk opasów i młodzieży. Średnia wydajność od krowy w ciągu roku wynosi ponad 8000 litrów mleka. Produkcja roślinna podporządkowana jest pod hodowlę bydła. Oprócz użytków zielonych w gospodarstwie uprawiana jest kukurydza i mieszanki zbożowe. Gospodarstwo państwa Roman wyposażone jest w nowoczesny sprzęt i maszyny rolnicze.
Pan Dariusz Kunkowski wraz z żoną Edytą prowadzą gospodarstwo rolne we wsi Majdany Wielkie. Są młodymi rolnikami, którzy wspólnie z rodzicami stworzyli gospodarstwo rodzinne o powierzchni ponad 80 hektarów. Głównym kierunkiem produkcji jest hodowla bydła mlecznego. Razem hodują 90 sztuk krów dojnych, 50 sztuk jałowizny i 50 sztuk młodzieży. Średnia wydajność od krowy w ciągu roku wynosi 7000 litrów mleka. Produkcja roślinna to głównie użytki zielone oraz mieszanki zbożowe, pszenżyto i kukurydza wykorzystywane na paszę w gospodarstwie. Państwo kunkowscy systematycznie z własnych środków wyposażają gospodarstwo w sprzęt i maszyny rolnicze.
Zapraszam odznaczonych z pozostałych gmin. Pan Zbigniew Szczepkowski jest właścicielem gospodarstwa rolnego we wsi Góry Łabiańskie na terenie gminy Grunwald o powierzchni 30 hektarów, na którym prowadzi produkcję roślinną zwierzęcą. Jest bardzo dobrym rolnikiem. Od 15 lat sprawuje funkcję sołtysa w sołectwie Góry Łubiańskie. Czynnie uczestniczy we wszelkich inicjatywach społecznych.
Pan Jan Kirsun prowadzi gospodarstwo rolne o powierzchni 25 hektara, położone we wsi Szymonowo. Gospodarstwo specjalizuje się w hodowli bydła mlecznego oraz produkcji roślinnej. Aktualnie rolnik posiada 32 sztuki bydła, w tym 18 sztuk krów o średniej wydajności mleka 6500 litrów rocznie. Produkcji roślinnej osiąga średnie plony zbóż na poziomie 70 kwintala z hektara oraz rzepaku na poziomie 70 kwintala z hektara. Oprócz prowadzenia gospodarstwa udziela się w pracach na rzecz środowiska, w którym zamieszkuje.
Pan Robert Bronisław Malinowski wspólnie z żoną Moniką prowadzi gospodarstwo rolne w Łukcie od 1999 roku. Łączna powierzchnia gospodarstwa, grunty własne i dzierżawione, wynosi około 82 hektary. Gospodarstwo rolne specjalizuje się w produkcji roślinnej, w której przewagę stanowi uprawa zbóż. Roczna sprzedaż zbóż wynosi około 150 ton. Od 1998 roku nieprzerwalnie pełni funkcję radnego.
Pani Ewa Alicja Junkier wraz z mężem Stanisławem prowadzą wyróżniające się w swoim środowisku gospodarstwo rolne w miejscowości Wądzyń, gmina Dąbrówno, o powierzchni 121 hektarów. Prowadzone w sposób nowoczesny gospodarstwo rolne jest ukierunkowane na chów bydła mięsnego i uprawę zbóż. Pani Ewa chętnie uczestniczy w życiu społecznym gminy, aktywnie włącza się w prace społeczne i charytatywne. Bierze udział w szkoleniach organizowanych dla rolników, jest osobą cenioną i lubianą nie tylko w swojej miejscowości.
Pan Jan Lisowski prowadzi gospodarstwo rolne z żoną Haliną w miejscowości Królewo, gmina Morąg, które po przejściu od rodziców i powiększeniu do obecnej powierzchni 67 hektara przekazał je w lutym bieżącego roku synowi Adrianowi. Głównym kierunkiem działalności rolniczej jest chów bydła mlecznego rasy holsztyno-fryzyjskiej. Młodzież ras mięsnych z przeznaczeniem na sprzedaż oraz młodzież ras mlecznych w większości z przeznaczeniem na odnowie stada. Stado podstawowe to 50 krów dojnych oraz 20 jałówek cielnych. Produkcja rolnicza opiera się głównie o użytki zielone, pozostałą część gospodarstwa zajmują uprawy zbóż. Gospodarstwo jest wyposażone w park maszynowy pozwalający na wykonywanie większości prac polowych i agrotechnicznych.
I ostatnią osobą wyróżnioną jest pan Stanisław Milewski, rolnik ze wsi Kajkowo, posiadający gospodarstwo powierzchni ponad 48 hektarów. Prowadzi głównie produkcję roślinną, zboża, rzepak i ziemniaki. Prócz pracą w gospodarstwie rolnym zajmuje się działalnością społeczną. Od 16 lat jest sołtysem miejscowości Kajkowo. W jego gospodarstwie odbywają się praktyki dla uczniów Zespołu Szkół Rolniczych imienia Wincentego Witosa w Ostródzie. Wraz z małżonką brał udział m.in. w realizacji projektu Jak wychować mądre i szczęśliwe dziecko, który realizowany był w miejscowości Idzbark, Miłomłyn i Kajkowo. W 2009 roku uplasował się w czołówce plebiscytu na najpopularniejszego samorządowca regionu w kategorii sołtys. Osiągnięty wynik jest potwierdzeniem i docenieniem jego pracy, jak również wyrazem zaufania, jakim został obdarzony przez mieszkańców. Poprosimy teraz pana senatora Stanisława Gorczycę, pana marszałka Gustawa Marka Brzezina, pana starostę Włodzimierza Brodiuka i pana burmistrza Stanisława Siwkowskiego o wręczenie odznaczeń.
Stoicie, chodźcie do mnie. Chodź, o i teraz się pokażę. Chodźcie ze mną. Robimy prawie, że jednocześnie. Ja tylko tu chwileczkę odłożę. Przytrzymaj to, przytrzymaj to. Teraz ty weźmiesz ja, żeby trzymaj to. Jarku, to ty, moje gratulacje, trzymaj to. Ja zrobię inaczej. Czekaj, tutaj, żebym się nie przebił. Słuchaj, życzę ci wszystkiego najlepszego. Naprawdę, naprawdę dumny jestem, że mogę ci wręczyć to. Nie mogę się... Moje gratulacje. O, to jest uścisk. Stasiu, staraj się.
Bardzo proszę, żeby Państwo nie odchodzili, bo ja za chwilę Państwo zaprezentują nagrodę.
Tak, dobrze. Wszystkich do przodu?
Tak.
Dobrze, okej, jak ustawię, tak jak mówię.
Nie, tak jak stoją jest ok, tylko żeby pokazali nagrodę.
Nagrody, odwróćcie to, odwróćcie tak, o, odwróćcie tak, ja wam pokażę. Tak, tak. Pokażcie w ten sposób, tak? Pokażcie w ten sposób tak do nich. O. Szanowni Państwo, z boku, panie senatorze, z boku, tak żeby nas chwycono. O.
Po części oficjalnej uroczystości czas na rozstrzygnięcia wyników konkursów przeprowadzonych w ramach obchodów 15. Dożynek Powiatu Ostrowskiego i miasta i gminy Miłomłyn. W ramach obchodów Święta Plonów przeprowadzono trzy konkursy. Konkurs Czysta i Piękna Zagroda 2014, konkurs na najpiękniejszy wieniec dożynkowy 2014 i konkurs na najciekawsze stoisko wiejskie gminy 2014.
Konkurs Czysta i Piękna Zagroda 2014. To kolejna edycja konkursu powiatowego w kategorii Gospodarstwo rolne, przeznaczona dla gminy Miłomłyn. Zasady organizacyjne i kryteria oceny mają na celu promowanie prac przynoszących postęp w estetyce i poprawie stanu sanitarnego zagród.
Do udziału w konkursie za pośrednictwem sołectw gminy Miłomłyn wytypowano trzy gospodarstwa rolne. Gospodarstwo rolne w Liksajnach państwa Elżbiety i Janusza Dąbrowskich, gospodarstwo rolne w Liwie państwa Gabrieli i Grzegorza Bobrowicz i gospodarstwo rolne w Wielimowie państwa Anny i Marka Taraszkiewicz. Do ogłoszenia wyników w konkursie Czysta i Piękna Zagroda 2014 zapraszam przewodniczącą komisji panią Sylwię Koperkiewicz, przedstawiciela Starostwa Powiatowego w Ostródzie. Dziękujemy.
Ja będę odczytywał.
Komisja w składzie Sylwia Koperkiewicz, Starostwo Powiatowe w Ostródzie, Stanisława Żurawska, Starostwo Powiatowe w Ostródzie, Marcin Kukliński, Starostwo Powiatowe w Ostródzie, Maria Gorzelak, Urząd Miasta i Gminy Miłomłyn, Józef Szymański, Urząd Miasta i Gminy Miłomłyn. Komisja konkursowa, dokonując oceny, wzięła pod uwagę ogólny wygląd budynków gospodarczych i mieszkalnych, ład i porządek posesji oraz walory ekologiczne i dbałość o ochronę środowiska. Oceny dokonano w dniu 9 września bieżącego roku. W wyniku prac komisji ustalono: miejsce trzecie państwo Elżbieta i Janusz Dąbrowski. Zapraszamy na scenę.
Zapraszam Państwa Elżbietę i Janusza Dąbrowskich. Ach, tak się złożyło, że mamy dla Was czek. Chodźcie szybko, bo przepadnie. Jeżeli nie chcecie przyjść, to przynajmniej Państwu pokażę ten czek. Nie widać, to zaraz usłyszycie, co tam pisze. Czek na kwotę 1300 zł.
Miejsce drugie państwo Anna i Marek Taraszkiewicz. Zapraszamy na scenę.
Pani Anna, Marek Taraszkiewicz. Panie Marku, zapraszam. Czek na kwotę 1700 zł. Wszystkiego najlepszego. Jesteście razem, tak? No to razem, to wy teraz pokażcie ten czek. O!
Już? Już? Dobra. Kolejny już.
I miejsce pierwsze państwo Gabriela i Grzegorz Bobrowicz. Zapraszamy na scenę.
Pani Gabriela i pan Grzegorz Bobrowicz, zapraszam. A to jest czek. 2000 zł. Pierwsza nagroda. Moje gratulacje. Moje gratulacje. Proszę bardzo. Przesuńcie się troszeczkę w tą stronę, żeby wam zdjęcie zrobili. Chodźcie do nas. Chodźcie do nas bliżej. Tak? Stańcie z tamtej strony. I pokażcie, że macie kasę. Dobrze? No, dzięki bardzo. Proszę dobrze spożytkować.
Serdecznie gratulujemy wyróżnionym. I proszę Państwa, teraz przed nami wielkie emocje. Już za chwilę poznamy oficjalne wyniki konkursu na najpiękniejszy wieniec dożynkowy 2014. W tym roku w tym konkursie wzięło udział 5 gmin z powiatu ostródzkiego. Przypomnę krótko zasady regulaminowe konkursu. Na konkurs należało wykonać wieniec dożynkowy, który formą i użytym materiałem nawiązuje do tradycji dawnych wieńców dożynkowych występujących na terenie Warmii i Mazur. Komisja konkursowa, oceniając wieńce, wzięła pod uwagę użycie podstawowych naturalnych materiałów takich jak kłosy, ziarna zbóż, owoce, zioła, kwiaty, warzywa, walory estetyczne, czyli kompozycję, dobór barw, architekturę bryły, wymiary wieńca dożynkowego do 2 metrów wysokości i szerokości, ogólny wyraz artystyczny, no i oczywiście również sposób prezentacji. Do ogłoszenia wyników w konkursie na najpiękniejszy wieniec dożynkowy 2014 zapraszam przewodniczącą komisji panią Stanisławę Żurawską, przedstawiciela Starostwa Powiatowego w Ostródzie.
Ale zanim odczyta, jeszcze zaproszę pana wicestarostę tutaj do siebie, bo chyba się migasz od pracy. Zapraszam tu do siebie. Stanisław Brzozowski, zapraszam cię tutaj. Powiedziano, że szef cię wzywa. To masz do mnie, nie? Być może tak. Nie jedna leci. Nie jedna to należy.
Komisja <clears throat> postanowiła przyznać wyróżnienie dla wieńca numer 5. Prosimy na scenę.
Staszek.
Zapraszamy gminę Dąbrówno. Tak się złożyło, że w tym roku praktycznie wszystkie wieńce dostają również pieniądze. Czyli ci, co zrobili, napracowali się. Postanowiłem, że w tym roku i w następnych latach będzie za to zawsze nagroda. To była odpowiedź dla was za poprzednie lata. Zapraszamy gminę Dąbrówno.
Prosimy gminę Dąbrówno.
Zapraszamy gminę Dąbrówno. Kwota 200 zł. Szanowni Państwo, może się trochę zdziwiliście, ale praca i zagospodarowanie to jest całe życie. I te kwoty 1300, 1700 i 2000 to jest praca i pokazanie się za całe życie. Wieniec jest wieńcem, a tam przy okazji można sobie posiedzieć, pobawić się, ale nie odejść z kwitkiem. Dlatego życzę również panu tutaj na przodzie wszystkiego najlepszego przy tym piwie. Proszę bardzo. Panie wójcie. Wójcie, wręczaj to. Stasiu, obok mnie, chodź tutaj, tak żeby nas chwycili, bo wszyscy źle stoimy. O, proszę bardzo. Woda. Dalej, jedziemy, jedziemy, jedziemy dalej. Jedziemy.
Kolejne wyróżnienie, wieniec numer 4, gmina Miłakowo.
Zapraszamy gminę Miłakowo. Moje gratulacje. Poczekaj, stań, stań tu. Wszystkich byśmy zrobili. Słuchaj, Tadek. Przepraszam, może to za miliony, niemniej jednak kwoty tutaj nie śpiesz się. Spokojnie.
Trzecie miejsce, gmina Miłomłyn. Zapraszamy na scenę.
Kasa wyższa. Jest wyżej, 300 zł.
Chodźcie dziewczyny! Na liście jazzu, wielokowo, tak? Proszę bardzo, chodźcie, chodźcie. Stawajcie później obok tutaj wójtów. Słuchajcie, chodźcie bliżej dziewczyny, chodźcie bliżej, tu, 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 bo was nie widać. I wy też, i wy też, i wy też, pokażcie się! O! I nie, wy jeszcze tak, a wy wszyscy.
Jeszcze starosta się przybliży, o właśnie.
Jest starosta, jest. Także młody, też mały.
<laughs> Niski.
Niski. Okej, dziękuję bardzo. Stawajcie tam, nie, nie, tam, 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 tam.
Drugie miejsce gmina Morąg.
Gmina Morąg, 500 zł. Pokażcie się tutaj bliżej, pokażcie się bliżej. Pokażcie się bliżej, podejdźcie bliżej. O tak, wszyscy, wszyscy razem obok. O. Okej, wszystko? Dziękuję bardzo.
No i wiadomo.
I ostatnie.
I pierwsze miejsce gmina Małdyty.
Gmina Małdyty, 700 zł. Panie starosto do roboty. I ustawiajcie do zdjęcia. Dawaj, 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 Stasiu, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, Staszek. Musi być i bubu, tak. Uwaga! Proszę bardzo. Super, tam zdjęcie. I teraz zapraszamy wszystkich was tutaj.
Spanowali, ale nie pomogło i osę też musiał, bo mi się poruszał. Hej, mości panowie, kapelusz na głowie.
I Jose musiała.
I osę musiała, bo mi się rusała. Hej, mości panowie, chusteczka na głowie.
I jakem służył u kowala, uczyłem się dymać. Kowal wylos na kowalkę, a ja musiał trzymać.
I osę musiała, bo mi się poruszał. Hej, mości panowie, kapelusz na głowie. I osę musiała, bo mi się rusała. Hej, mości panowie, chusteczka na głowie.
I Jose też musiał, bo mi się poruszał. Hej, mości panowie, kapelusz na głowie.
I osę musiała, bo mi się rusała. Hej, mości panowie, chusteczka na głowie.
Dziękujemy bardzo. Wielkie emocje za nami, a przed nami wynik trzeciego konkursu powiatowego, konkurs na najciekawsze stoisko wiejskie gminy 2014. Przed dokonaniem oficjalnego rozstrzygnięcia konkursu pozwolę sobie przedstawić krótko zakres przedmiotowy konkursu, który jest nową ofertą podczas dożynek powiatowych. Na konkurs należało przygotować stoisko promujące gminę, które formą i użytymi materiałami będzie nawiązywało do dawnych tradycji wiejskich występujących na terenie Warmii i Mazur. W konkursie wzięły udział dwie gminy, Morąg i Miłomłyn. Przedstawię krótko kryteria oceny. Komisja konkursowa, oceniając stoisko, wzięła pod uwagę następujące kryteria. Stoiska wiejskie mogą zawierać prezentację kultury, tradycji, strojów ludowych, dorobku artystycznego, produktów lokalnych wraz z degustacją oraz atrakcyjnych turystycznych danych regionu. Formę i estetykę wyglądu, innowacyjność promocji, nawiązanie do tradycji kulturowych Warmii i Mazur oraz jakość obsługi stoiska.
Do ogłoszenia wyników w konkursie na najciekawsze stoisko wiejskie gminy 2014 zapraszam przewodniczącą komisji, panią Annę Bazydło, przedstawiciela Starostwa Powiatowego w Ostródzie.
Protokół z podsumowania konkursu Najciekawsze Stoisko Gminne 2014. Starosta mówi nie czytaj, więc przechodzę już do samego końca. W wyniku prac komisji ustalono pierwsze miejsce.
Że nie, drugie
Dobrze, drugie miejsce zajęła.
i to czyta. I to dlaczego drugie? Zaraz się dowiecie, dlaczego burmistrz czyta drugie.
Burmistrz czyta drugie, bo drugie miejsce zajęła gmina Morąg.
Brawo. A ja zapraszam numer 1. Gmina Miłomłyn. Jemu nie wypadało. Zapraszam przedstawicieli gminy Morąg i gminy Miłomłyn. Zapraszam.
Drugie miejsce 300 zł.
Ty oddasz. Miłomłyn tobie. Ty. Morąg to oddasz.
Wszystkie nagrody zgarnął.
Słuchajcie, za mocno jedziecie, ja muszę tam się do was przybliżyć.
Zapraszamy jutro u nas są.
To wy zapraszacie, to cieszę się.
Mielibyśmy pierwsze miejsce, ale
Gdzie jest gmina?
zostawić coś tam.
Ty odbierasz? Ty za Morąg.
Nie. Kto tam odbiera, to nie wiem.
Zapraszam mozaikę. Słuchajcie, nie chcecie tego pierwszego miejsca i kasy? Proszę. Liksajny? Gmina Miłomłyn Liksajny. Gmina Miłomłyn Liksajny. Już, już idzie, już idzie. Dawaj, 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 no, no! Panie sołtys, zapraszam, co to jest do roboty? No. Dziewczynki! No nieźle! No dziewczynki! Chodźcie, chodźcie, chodźcie tu dziewczynki. Chodź tu dziewczynko. Słuchajcie, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, tak jak pan Jan Kobuszewski mówił, że przyjechał tutaj, przyleciał jako stonka, w tym samym roku ja również do gminy Miłomłyn przyjechałem i przez 40 lat doradzałem rolnikom, a efekty dzisiaj widzicie. Dziękuję.
Brawo. Stasiu, ręce tutaj pani kolegi. Kasa, 500. Słuchajcie, mamy 500 złotych. Słuchajcie, nie przepijcie tego. Pokażcie się do paparazzi wszyscy. I machamy, słuchajcie, Donella, weź to Donella. I machamy, machamy, machamy rękami. O!
Machać, machać, machać! Okej. No to występ, szybciutko. Nieplanowany, dawaj.
Przyjechaliśmy do was, by mile nas powitać. Witajcie kochani, witajcie kochani, skąd my nie trzeba pytać. Witajcie kochani, witajcie kochani, skąd my nie trzeba pytać. Jesteśmy z małej wioski, tam gminy naszej koniec. Kobiety to lubią, kobiety to lubią, muzykę, śpiew i taniec. Kobiety to lubią, kobiety to lubią, muzykę, śpiew i taniec. Nasi mężowie krzyczą, że stare to i głupie, zamiast siedzieć w domu, zamiast siedzieć w domu, chce im się śpiewać w grupie. Zamiast siedzieć w domu, zamiast siedzieć w domu, chce im się śpiewać w grupie. Liksajny tam za wodą!
Liksajny Donella. Liksajny pani sołtys Donella Zegadło. Tak trzymać w Liksajnach!